Zapytało, mamo, gdzie braciszek mój? Brat twój w ciemnej celi siedzi, odsiaduje wyrok swój. Czarny, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością szczęścia, które zwie się wolnością. <laughs> I czarna kawa, opętani samotnością, szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Za dużo tej gitary, powinni śpiewać ciągle. Teraz nie wiem, kiedy zacznę śpiewać. Tu, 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 tu. Ten do celi klawisz wpada i zaczyna więźnia bić. Młody więzień na twarz pada i mu przestaje bić. I nadejdzie chwila błoga, śmierć zabierze oddech mój. Moje ciało stąd wyniosą, a pod celą będą znów czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą są, szukają szczęścia. Zwie się wolnością, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, któż... Kurwa! Pojebałem słowa na sam koniec.